Sprawiłem je uroczymi trawkami. Lśniły wśród gwiazd. Zadbałem, byś ich nie zaniedbał. Migaczały w nocy. Czuły się bezpieczne. Grały na mym fortepianie, a teraz, gdy zraniłeś mnie ty, wszystkie urocze trawki zamilkły. Gdy zniszczyłeś mnie ty, nagle urocze trawki znikły. A gdy nadszedł twój sztorm, urocze trawki przestały migrać. Urocze trawki, urocze trawki. Były nieuchwytne, a zarazem czułe na twój ruch. Były nienaiwne, przeżywały każdy mój ból. Gdy rozdzierała mnie nędza do ciebie, to wspierały mnie. Były otoczone kolorami jednak. Gdy zraniłeś mnie ty, wszystkie urocze trawki zamilkły. Gdy zniszczyłeś mnie ty, nagle urocze trawki znikły. A gdy nadszedł twój sztorm, urocze trawki przestały migrać. Urocze trawki, urocze trawki, niemożliwe, a prawdziwe, istniały, dopóki ty ich nie zgłodziłeś. Były w stanie dużo zrobić, a ich ziółka kwitnęły. Jednak, gdy zraniłeś mnie ty, wszystkie urocze trawki zamilkły. Gdy zniszczyłeś mnie ty, nagle urocze trawki znikły. A gdy nadszedł twój sztorm, urocze trawki przestały migrać. Urocze trawki, urocze trawki.